Witamy w nowym budynku Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Bytomiu i zapraszamy do jej odwiedzenia.
Naszą wizytę rozpoczynamy od stanowiska kierowania komendanta miejskiego, które znajduje się na parterze komendy. To tutaj spływają zgłoszenia z numeru alarmowego 998 oraz 112. To właśnie tutaj całodobowo dyspozytorzy przyjmują informacje, a następnie zgodnie z procedurą dysponują siły i środki na miejsce zdarzenia. Pracujący tu strażacy są później w ciągłym kontakcie radiowym z jednostkami będącymi w terenie podczas akcji i wspomagają kierującego działaniem ratowniczym, dysponując na przykład dodatkowe siły i środki na miejsce zdarzenia lub też inne potrzebne służby. W miejscu tym znajduje się również stanowisko dyspozytora Powiatowego Centrum Zarządzania Kryzysowego, który jest częścią Wydziału Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miejskiego z Bytomia. Dyspozytorzy dzięki systemowi kamer mają także podgląd na to, co się dzieje na terenie jednostki. Na parterze budynku, przy schodach, znajduje się figura świętego Floriana, patrona strażaków, która została wykonana w całości z węgla. Na kolejnych piętrach segmentu A znajdują się poszczególne wydziały komendy. To jest Wydział Kontrolno-Rozpoznawczy, Wydział Operacyjno-Szkoleniowy, Sekcja Kwatermistrzowsko-Techniczna oraz Dowództwo Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej. Na piętrze drugim znajduje się gabinet komendanta miejskiego oraz jego zastępcy. Znajdują się tutaj także sekcja organizacyjno-kadrowa, sekcja finansów oraz sala pamięci i archiwum. Bytomska komenda zatrudnia 110 funkcjonariuszy oraz 4 pracowników cywilnych. Codziennie 24-godzinną służbę pełni 20 strażaków w systemie trzyzmianowym. 14 funkcjonariuszy wraz z pracownikami cywilnymi pracuje w systemie 8-godzinnym od poniedziałku do piątku. Segment B to budynek jednostki ratowniczo-gaśniczej. Na pierwszym piętrze znajdują się tutaj sala szkoleniowa, w której odbywają się zajęcia szkoleniowe i doskonalące, pogadanki, prelekcje oraz ćwiczenia. Obok sali szkoleniowej znajduje się siłownia, która pomaga strażakom w dbaniu o kondycję fizyczną i utrzymywaniu jej na odpowiednim poziomie.
Na terenie jednostki znajduje się także wielofunkcyjna sala gimnastyczna, na której prowadzone są zajęcia ruchowe, ćwiczenia oraz testy sprawnościowe. Budynek wyposażony jest także standardowo w kuchnię, sanitariaty, szatnie oraz pomieszczenia, w których strażacy czuwają podczas pełnienia służby. W nowej strażnicy pojawiły się ześlizgi, co w porównaniu do poprzedniej jednostki ułatwiło i przyspieszyło strażakom znalezienie się na garażu, a tym samym skróciło czas wyjazdu do zdarzenia. Na parterze znajdują się pomieszczenia magazynowe, szatnie na ubrania specjalne, czyli te, w których strażacy wyjeżdżają do zdarzeń, oraz 18-stanowiskowy garaż, na którym zaparkowane są samochody bojowe i samochody operacyjne. Przy bytomskiej komendzie funkcjonuje specjalistyczna grupa ratownictwa wodno-nurkowego. Jest to jedyna taka grupa w województwie śląskim, która podejmuje działania na obszarach wodnych. Do dyspozycji strażaków, nurków są dwa samochody: Ford Ranger i ciężki samochód Scania oraz łódź i ponton. Codziennie służbę pełni 6 nurków, którzy są przygotowani przez okres całego roku do wyjazdu, jeśli będzie potrzeba podjęcia działań związanych z ratowaniem życia ludzkiego, zwierząt oraz mienia nad wodą, w wodzie lub pod wodą. Pozostałe zaparkowane samochody to samochody ratowniczo-gaśnicze, dwa średnie i trzy ciężkie, samochody techniczne oraz samochód z 37-metrową drabiną mechaniczną. Na garażu znajduje się także pompa AP4000, która wykorzystywana jest podczas zdarzeń związanych z pozyskaniem wody do celów gaśniczych, np. ze stawu, albo też wypompowania wody z zalanych terenów. Na terenie nowej jednostki znajduje się również warsztat samochodowy oraz myjnia. W warsztacie dokonywane są drobne naprawy samochodów ratowniczo-gaśniczych i sprzętu, które nie wymagają ingerencji wyspecjalizowanego serwisu. Myjnia zaś pomaga w utrzymywaniu pojazdów w odpowiedniej czystości. Ostatnim punktem zwiedzania jest 25-metrowa wspinalnia. Obiekt ten wykorzystywany jest do różnego rodzaju ćwiczeń. Można na nim na przykład zasymulować pożar mieszkania, ewakuację albo ćwiczenia z ratownictwa wysokościowego. Dziękujemy za wspólne zwiedzanie nowej Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Bytomiu. Ten obiekt był marzeniem bytomskich strażaków od wielu, wielu lat. Budowa rozpoczęła się w 2018 roku i potrwała 2 lata, a zakończyła się kilka miesięcy wcześniej niż planowano. Nowy adres, ale ci sami strażacy tak samo skuteczni. Jesteśmy gotowi do niesienia pomocy wszędzie tam, gdzie będziemy potrzebni.